Polska Mówi dziś z krakowskiego Przedmieścia, ze mną cukiernik, piekarz Konrad Mikiel. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry.
Konrad, chciałem Ciebie zapytać o taką bardzo ważną rzecz. Może powiem tak, nierzadko mówię, że nazwa Polska Mówi zobowiązuje do mówienia o rzeczach ważnych i bardzo ważnych. Taką sprawą, rzeczą jest dla mnie sprawa chleba, pieczenia chleba. Wchodzę na przykład do takiego sklepu, supermarketu i mam mnóstwo różnych rodzajów chleba. Który mam wybrać? Czy mam się sugerować smakiem i wtedy wiem, że ten chleb też jest zdrowy? Czy raczej powinienem czytać etykiety? W ogóle co się dzieje z tym chlebem w Polsce w tej chwili?
My Polacy jesteśmy ludźmi, którzy spożywają chleba bardzo dużo i chleb u nas zawsze był podstawą wyżywienia. W każdym domu zawsze robiło się kanapki, zawsze używało się chleba albo na śniadanie, albo na kolację. To pieczywo było z nami obecne. Dzisiaj kultura spożycia pieczywa w Polsce się dosyć mocno zmienia. Wchodzą przekąski różnego rodzaju, pojawiły się pizze, naleciałości z pieczywa z różnych krajów europejskich i nie tylko. Więc to nasze tradycyjne polskie pieczywo jest coraz rzadziej, możemy je spotkać w bardzo dobrej jakości. Rzeczywiście etykieta jest podstawą.
Dlaczego?
Na etykiecie są informacje, które powinny nas zainteresować, ale powinniśmy też kierować się smakiem.
No właśnie, tak jak rozmawiałem z wiceprezesem Polskiej Izby Produktu Regionalnego, to powiedział mi, że dobry chleb to mąka, sól i woda. Dlaczego więc nie robimy tego dobrego chleba? Albo w małych ilościach go robimy, w niewielu miejscach w Polsce znajdziemy ten prawdziwy, dobry chleb.
Chleb potrafimy robić dobry i w Polsce robimy dobry chleb. Tylko coraz częściej niestety brakuje wykwalifikowanych rąk do pracy. Wykwalifikowanych ludzi, którzy by mogli prawidłowo przeprowadzić całą fermentację, cały proces pieczenia i tworzenia tego chleba tak, żeby on był rzeczywiście bardzo dobry, tak jak 50 czy 100 lat temu.
Cały proces pieczenia.
Nie mamy na razie kadry odpowiednio wykształconej. Próbujemy tą kadrę stworzyć. Próbujemy ludziom młodym szczególnie na nowo zaszczepić taką chęć poznania tego zawodu. Próbujemy tych ludzi skłonić do tego, żeby pokochali ten zawód, a co za tym idzie? Będą produkowali najlepszy chleb. I on wtedy rzeczywiście będzie bardzo dobry.
No bo teraz nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale w wielu miejscach maszyny produkują te wypieki właśnie, nawet w takich małych jakichś sklepikach osiedlowych.
Tak, tak. Rzeczywiście maszyny się pojawiły, ale jest to odpowiedź właśnie na brak kadry. Jeżeli nie ma ludzi wykwalifikowanych, nie ma rąk do pracy, no najłatwiej człowieka zastąpić maszyną. Niestety tutaj maszyny nie zrobią wszystkiego. Poza tym technologię produkcji musimy ustawiać do maszyn, a nie maszyny do technologii. Najczęściej. Niestety tak jest. W związku z tym to pieczywo też będzie się zmieniać troszeczkę. To nasze pieczywo.
Niejednokrotnie gdzieś widzimy jakąś reklamę wypieki tradycyjne. Czy dziś w Warszawie, nie wymieniając nazwy, jest wiele takich miejsc, gdzie zjemy takie wypieki tradycyjne, taki naprawdę dobry chleb?
Tak, tak.
Są takie miejsca.
Są takie miejsca, są takie piekarnie, które rzeczywiście wypiekają pieczywo w ten bardzo tradycyjny sposób. Może używają do tego nowoczesnych urządzeń, takich jak nowoczesne piece, i ta różnica będzie widoczna. No nie są to już piece opalane węglem, ale tutaj ochrona środowiska nam na to nie pozwoli, żebyśmy takich pieców używali. W związku z tym ten chleb będzie troszeczkę inaczej smakował niż z takiego pieca opalonego węglem lub drzewem, ale będzie to dobrze, dobrze przygotowane rzemieślnicze pieczywo naprawdę najwyższej jakości. I takie pieczywo możemy dostać.
Konrad, wiem, że jesteś pasjonatem podróży motocyklowych. Zachęcam cię, jeśli będziesz w gminie Ruciane-Nida, o zakup chleba o nazwie Chleb Zwykły.
Dobrze. Podejrzewam, że w Rucianym Nida jest akurat piekarnia GS-owska, którą bardzo dobrze znam.
Dokładnie z tej piekarni.
I bywałem w tej piekarni z racji swojej pracy zawodowej. Jadłem tam rzeczywiście chleb i chleb był przepyszny w Rucianym Nida w tej piekarni GS-owskiej. Potwierdzam.
Niezmiennie jest przepyszny. Dziękuję ci bardzo za rozmowę i spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był Konrad Mikiel.